Czy zastanawiałeś się kiedyś, co naprawdę dzieje się w Twoim organizmie, gdy postanawiasz włączyć 4 jajka do swojej codziennej diety? Większość osób nigdy się nad tym nie zastanawia, a to, czego za chwilę się dowiesz, może zaskoczyć Cię bardziej, niż się spodziewasz. Przez lata powtarzano różne mity, niejasności i ostrzeżenia dotyczące cholesterolu, co sprawiło, że jajka stały się jednym z najbardziej wartościowych i wszechstronnych produktów, a jednocześnie jednym z najczęściej błędnie interpretowanych. Dlatego dziś, krok po kroku, przeprowadzę Cię przez możliwe efekty, jakie mogą pojawić się w Twoim metabolizmie, poziomie energii, pracy mózgu, kondycji wzroku, a nawet w równowadze hormonalnej, gdy spożywasz 4 jajka dziennie. Zachęcam Cię, abyś został ze mną do końca, ponieważ najmniej omawiane korzyści zwykle okazują się najbardziej interesujące. Jeśli coś szczególnie zwróci Twoją uwagę, chętnie przeczytam Twoje przemyślenia w komentarzach. Zacznijmy. Zanim przejdziemy do pozytywnych efektów, trzeba wspomnieć o najczęstszej obawie, która wciąż towarzyszy temu produktowi. Czy mój cholesterol nie wzrośnie, jeśli będę jeść jajka każdego dnia? Wyjaśnię to jasno. Zgodnie z najnowszą wiedzą naukową, u większości zdrowych osób włączenie jajek do zbilansowanej diety zazwyczaj nie powoduje niekorzystnego wzrostu poziomu cholesterolu. Przez długi czas krążyły wnioski oparte na dawnych lub ograniczonych badaniach, które później zostały ponownie przeanalizowane i skorygowane. Dziś wiadomo, że to wątroba odpowiada za wytwarzanie większości cholesterolu obecnego we krwi i że nie pochodzi on wyłącznie z tego, co jesz. Dlatego, gdy ktoś regularnie włącza jajka do swojej diety, często zachodzą procesy takie jak wątroba naturalnie dostosowuje ilość cholesterolu, którą produkuje, cholesterol HDL, znany jako korzystny cholesterol, ma tendencję do wzrostu, cząsteczki cholesterolu LDL zwykle stają się większe i mniej skłonne do powodowania problemów. Poziom trójglicerydów może ulec poprawie w niektórych przypadkach. Najważniejsze jest zrozumienie, że jajka, spożywane w ramach urozmaiconego stylu żywienia, nie stanowią istotnego źródła małych i gęstych cząsteczek LDL, które są kojarzone z większym ryzykiem niekorzystnych zdarzeń sercowo-naczyniowych. Przeciwnie, u wielu osób wspierają bardziej zrównoważony i zdrowy profil lipidowy. A jeśli to, co usłyszałeś do tej pory, już cię zaskoczyło, przygotuj się, to dopiero początek.
Przejdźmy do jednego z najważniejszych aspektów – białka. Kiedy myślimy o tradycyjnych źródłach białka, takich jak pierś z kurczaka, mięso wołowe czy filet z ryby, warto pamiętać, że wszystkie pochodzą z tkanek mięśniowych, których zadaniem jest ruch. Z tego powodu ich białka mają zwykle bardziej zwarte i złożone struktury, co sprawia, że organizm potrzebuje więcej pracy, aby je rozłożyć i przyswoić. Jajko natomiast należy do zupełnie innej kategorii. Nie jest stworzone do poruszania się ani do generowania siły, lecz do pełnienia funkcji początkowego pojemnika, wypełnionego zasobami niezbędnymi do rozwinięcia nowego organizmu z pojedynczej komórki. I to właśnie ta wyjątkowa rola wyjaśnia, dlaczego białko jajka ma jeden z najwyższych naturalnych wskaźników wartości biologicznej wśród produktów spożywczych. Wartość biologiczna odpowiada na jedno proste, ale fundamentalne pytanie. Jaki odsetek spożytego białka organizm jest w stanie realnie wchłonąć i wykorzystać? Aby uzyskać jeszcze jaśniejszy obraz, przeanalizujmy przybliżone wartości, tym razem wyrażone słownie. Białko pochodzące z wołowiny zwykle jest wykorzystywane w zakresie między 75 a 80%. Białko ryb jest przyswajane na poziomie między 80 a 85%. Białko z kurczaka osiąga około 79%. Białko jajka natomiast zapewnia wykorzystanie bardzo bliskie 100%. W przypadku jajek praktycznie każda porcja spożytego białka może zostać efektywnie wykorzystana przez organizm. Tak wyjątkowa przyswajalność wspiera regenerację mięśni, wzmacnia kości, ścięgna i więzadła, sprzyja zrównoważonej produkcji hormonów i enzymów, poprawia funkcjonowanie układu odpornościowego oraz pomaga w prawidłowej regeneracji skóry. Dlatego jeśli ostatnio zauważyłeś, że brakuje ci energii, że twoje ciało dłużej dochodzi do siebie po wysiłku fizycznym albo nawet po codziennych czynnościach, dodanie białka z jajek do codziennego sposobu żywienia może okazać się jedną z najbardziej skutecznych i prostych strategii wspierających twoje samopoczucie. Ale najbardziej zaskakująca część wciąż przed nami. Przejdźmy teraz do czegoś, o czym wie bardzo niewiele osób. Energetycznego potencjału znajdującego się w żółtku jajka. Wielu ludzi postrzega jajko jedynie jako znakomite źródło białka, jednak jego rola jest znacznie szersza. To również produkt zdolny dostarczyć bardzo szczególny rodzaj energii. Skąd się to bierze?
Kiedy spożywasz chude mięso, twój organizm może przekształcić jedynie między 10 a 20% zawartego w nim białka w użyteczną energię. To sprawia, że taki produkt jest wolniejszym i mniej bezpośrednim paliwem. Jajka natomiast zawierają zdrowe tłuszcze, przede wszystkim w żółtku. I ta cecha całkowicie zmienia sytuację. Około 65% całkowitej zawartości jajka może zostać wykorzystane jako źródło energii. Co to oznacza w praktyce? Mniej nagłych spadków energii, większe poczucie stabilności energetycznej w ciągu dnia, lepszą zdolność koncentracji, bardziej równomierny poziom glukozy. Dlatego wiele osób, które zastępują śniadanie oparte na pieczywie lub płatkach jajkami, odkrywa, że mogą pozostać syte przez okres wynoszący około 4 do 6 godzin, zamiast odczuwać głód już po jednej godzinie. To również wyjaśnia, dlaczego jajka często pojawiają się w planach żywieniowych ukierunkowanych na kontrolę masy ciała. Przejdźmy teraz do elementu, który bywa źle rozumiany, choć jest niezwykle interesujący. Białka z jajka, czyli białka jaj. Białko jaja zawiera proteiny o naturalnych funkcjach obronnych, ponieważ posiada właściwości ograniczające rozwój różnych bakterii, w tym takich, które mogłyby być niekorzystne. Dlaczego jajko miałoby być wyposażone w taką ochronę? Ponieważ zanim rozwinie się piskle, jajko musi pozostać bezpieczne w swoim środowisku. Aby to osiągnąć, białko składa się z substancji, takich jak enzymy, które mogą wpływać na strukturę określonych mikroorganizmów, działając jak biologiczna bariera chroniąca wnętrze jajka. Wśród składników obecnych w białku jaj znajdują się między innymi proteiny utrudniające niektórym bakteriom zdobycie składników odżywczych potrzebnych do wzrostu, cząsteczki zdolne wiązać żelazo i zmniejszać jego dostępność dla mikroorganizmów, substancje, które mogą oddziaływać na biotynę, znaną jako witamina B7. I to prowadzi nas do jednego z najczęściej powtarzanych mitów. Spożywanie surowych białek powoduje niedobór biotyny. Taki scenariusz byłby możliwy jedynie wtedy, gdyby ktoś codziennie spożywał nadmierne ilości surowego białka. Co więcej, pod wpływem obróbki cieplnej związek odpowiedzialny za tę interakcję staje się nieaktywny. Innymi słowy, kiedy jajka są ugotowane, ten problem nie występuje.
A teraz przejdźmy do kluczowego elementu, który często pozostaje niezauważony. Prawdziwej siły napędowej budowy mięśni obecnej w jajku. Jest jeden kluczowy aminokwas, który zasługuje na szczególną uwagę. Leucyna. Leucyna nie tylko wchodzi w skład białek, działa również jako sygnał biologiczny. Można powiedzieć, że jest to przełącznik, który informuje organizm, że nadszedł moment na rozpoczęcie naprawy i budowy tkanki mięśniowej. To tak, jakby uruchamiać wewnętrzny mechanizm odpowiedzialny za syntezę mięśni wewnątrz komórek. A jajka zawierają znaczną ilość tego aminokwasu, nawet więcej niż wiele często spożywanych produktów. Z tego powodu, jeśli regularnie podejmujesz aktywność fizyczną, codziennie spacerujesz, wykonujesz ćwiczenia siłowe lub jeśli przekroczyłeś 40 rok życia, etap, w którym masa mięśniowa zaczyna naturalnie się zmniejszać, włączenie 4 jajek dziennie może stać się wyjątkowo pomocną strategią. Dostarczasz w ten sposób organizmowi stałego sygnału leucyny, który wspiera zachowanie masy mięśniowej, optymalną regenerację po aktywności fizycznej, utrzymanie siły ciała, długoterminową sprawność i mobilność, zrównoważone funkcjonowanie metabolizmu. Bo prawda jest prosta, a jednocześnie bardzo ważna. Im więcej masy mięśniowej uda Ci się zachować wraz z upływem lat, tym większa będzie Twoja siła, samodzielność i jakość życia. Teraz dochodzimy do kwestii, która może w znaczący sposób wpłynąć na Twoje zdrowie. A mimo to rzadko się o niej mówi. Jajka dostarczają naturalnie 3 podstawowych składników odżywczych: choliny, witaminy B12 w jej naturalnej formie, folianów. Te 3 składniki działają wspólnie, wspierając kluczowy mechanizm w organizmie znany jako metylacja. Pozwól, że wyjaśnię to w prosty i klarowny sposób. Metylacja funkcjonuje jak wewnętrzny zespół konserwacyjny Twojego ciała. Proces ten bierze udział w naprawie materiału genetycznego, w usuwaniu i przetwarzaniu związków chemicznych, w równoważeniu niektórych hormonów oraz w produkcji neuroprzekaźników, które umożliwiają prawidłowe funkcjonowanie mózgu. Gdy ten mechanizm działa wolno lub nieefektywnie, często pojawiają się sygnały takie jak poczucie zamglenia umysłu i trudności z koncentracją, przewlekłe zmęczenie, problemy z utrzymaniem skupienia, wzrost stanów zapalnych, wolniejsze funkcjonowanie systemu oczyszczania organizmu, większa skłonność do gromadzenia tłuszczu w wątrobie. I tu pojawia się kluczowa informacja. Szacuje się, że około 40% dorosłych osób posiada wariant genetyczny, który sprawia, że metylacja jest mniej wydajna, a większość z nich nawet o tym nie wie.
W tym miejscu jajka odgrywają bardzo cenną rolę. Dostarczają dokładnie tych składników odżywczych, których ten proces potrzebuje, i to w formie, którą organizm może łatwo wykorzystać. Dlatego wiele osób regularnie spożywających jajka zauważa poprawę w postaci większej klarowności umysłu, szybszej pamięci, lepszego nastroju oraz wyraźnego wsparcia dla zdrowia wątroby. Wszystko to przypomina nam o czymś bardzo istotnym. Gdy spożywasz jajka, twój organizm nie otrzymuje tylko pożywienia, lecz także zestaw precyzyjnych narzędzi biologicznych wspierających różne fundamentalne procesy. Teraz przejdźmy do tematu, który często bywa pomijany – ochrona wzroku. W żółtku jajka znajdują się dwa kluczowe przeciwutleniacze dla zdrowia oczu – luteina i zeaksantyna. Można je sobie wyobrazić jako rodzaj wewnętrznych okularów, które chronią oczy od środka. Oba związki koncentrują się w siatkówce, czyli tkance wrażliwej na światło, działającej niczym sensor w aparacie fotograficznym. Ich główne zadanie polega na pełnieniu funkcji naturalnego filtra, który chroni komórki siatkówki przed uszkodzeniami spowodowanymi przez czynniki takie jak promieniowanie ultrafioletowe, niebieskie światło emitowane przez ekrany, naturalne zużycie związane z upływem lat. Dlatego, jeśli często korzystasz z telefonu, spędzasz wiele godzin przed komputerem, regularnie wystawiasz się na działanie słońca lub mrużysz oczy w jasnym otoczeniu, włączenie jajek do diety może być prostym sposobem na wzmocnienie zdrowia oczu w dłuższej perspektywie. A to nie wszystko. Te przeciwutleniacze pomagają także poprawić widzenie w warunkach słabego oświetlenia. Nie jest rzadkością, że osoby regularnie spożywające jajka zauważają lepszą zdolność widzenia po zmroku. Teraz zmieńmy temat i zwróćmy uwagę na narząd, który potrzebuje najwięcej energii – mózg. Ten narząd otoczony jest bardzo delikatnymi błonami, które wymagają specyficznego rodzaju tłuszczu, aby funkcjonować optymalnie. Fosfolipidów. Żółtko jajka jest naturalnym źródłem tych związków, co czyni je cennym sprzymierzeńcem dla funkcji poznawczych. Dzięki tym składnikom odżywczym jajka mogą wspierać poprawę pamięci i ułatwienie procesu uczenia się, utrzymanie dłuższej koncentracji, wspieranie równowagi nastroju, zwiększenie klarowności umysłu i sprawności myślenia.
Dlatego nie jest zaskoczeniem, że jajka często włączane są do diety studentów w okresach intensywnej nauki, osób starszych, dbających o funkcje poznawcze, osób w procesie rekonwalescencji czy tych, którzy chcą zmniejszyć uczucie zamglenia umysłu. Podsumowując, kiedy dostarczasz swojemu mózgowi te same składniki odżywcze, które wchodzą w skład jego struktury, jego funkcjonowanie staje się bardziej efektywne i zrównoważone. Przejdźmy teraz do zagadnienia, które wielu ludziom umyka. Witaminy obecne w jajkach, które często pozostają niezauważone. Ten tak codzienny produkt jest w rzeczywistości istotnym źródłem niezbędnych składników odżywczych, takich jak witamina K2, która pomaga kierować wapń do kości i zapobiega jego odkładaniu się w miejscach, gdzie nie powinien gromadzić się. Retinol, czyli aktywna forma witaminy A, wspierająca zarówno zdrowie skóry, jak i funkcjonowanie układu odpornościowego, witamina D, kluczowa dla zdrowia kości, równowagi hormonalnej i stabilności nastroju. Ogólnie rzecz biorąc, wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak kompleksowa może być wartość odżywcza prostego jajka. Teraz pojawia się praktyczne pytanie, jakie jajka warto kupować? Przyjrzyjmy się etykietom w prosty sposób. Jajka od kur trzymanych w klatkach. Zwykle jest to najmniej zalecana opcja. Te zwierzęta żyją w bardzo małych przestrzeniach, co może powodować stres i wpływać na ogólną jakość produktu. Jeśli masz taką możliwość, najlepiej ich unikać. Jajka z chowu bezklatkowego. To krok do przodu, ale nie oznacza koniecznie, że kury żyją na wolnym powietrzu. Chociaż nie są zamknięte w klatkach, kurniki mogą być bardzo zatłoczone i ograniczone przestrzennie. Są lepsze od jajek z chowu klatkowego, ale wciąż warunki środowiskowe są ograniczone. Jajka od kur z wolnego wybiegu zazwyczaj jest to najkorzystniejsza alternatywa. Kury mają więcej przestrzeni, dostęp do zewnętrza oraz bardziej zróżnicowaną i naturalną dietę, co często odzwierciedla się w bardziej zrównoważonym profilu odżywczym jajka. A co z jajkami ekologicznymi? Również mogą być dobrym wyborem, ale kluczowe jest zrozumienie, co to naprawdę oznacza. Słowo ekologiczne odnosi się do rodzaju pożywienia, jakie otrzymują kury, ale niekoniecznie oznacza, że żyją one poza klatkami lub w warunkach wybiegu. Innymi słowy, kura karmiona ekologicznie nie zawsze mieszka w szerokim i naturalnym środowisku.
To punkt, który warto wyjaśnić, ponieważ często prowadzi do nieporozumień. Fakt, że jajko posiada certyfikat ekologiczny, nie oznacza, że kura żyła w pełnej swobodzie ruchu. Najbardziej kompletne połączenie to zazwyczaj jajka od kur z wolnego wybiegu, które dodatkowo były karmione paszą ekologiczną. W ten sposób otrzymujesz to, co najlepsze z obu światów. Środowisko bardziej odpowiednie dla zwierzęcia oraz produkt wytwarzany zgodnie z normami ekologicznymi. Jeżeli jednak taki rodzaj jajek nie mieści się w Twoim budżecie, najbardziej praktyczna rekomendacja jest bardzo prosta. Wybieraj zwykłe jajka. Nawet opcje konwencjonalne mają zwykle wyższą wartość odżywczą niż wiele przemysłowych śniadań, takich jak płatki, batony pakowane czy przetworzone wyroby cukiernicze. Nie pozwól, aby poszukiwanie idealnego produktu przeszkodziło Ci w wyborze czegoś, co już jest korzystne dla Twojego zdrowia. Gdy już wybierzesz typ jajek, pojawia się interesujące pytanie. Z jakimi produktami warto je łączyć, aby maksymalnie wzmocnić ich korzyści? Klucz tkwi nie tylko w gotowym daniu, ale w kombinacji składników odżywczych działających w synergii. Rukola. Łącząc te zielone liście z jajkami, zdrowe tłuszcze z żółtka pozwalają organizmowi wykorzystać nawet 9 razy więcej naturalnych przeciwutleniaczy. To prosty sposób na zwiększenie wartości odżywczej posiłku. Cebula. Związki bogate w siarkę, obecne w tym warzywie, wspierają różne funkcje wątroby, zwłaszcza te związane z detoksykacją i usuwaniem zbędnych substancji z organizmu. Czarny pieprz piperyna, jeden z jego najważniejszych składników, ułatwia wchłanianie karotenoidów obecnych w żółtku, zwiększając ich korzystne działanie. Pomidor dostarcza likopenu, przeciwutleniacza powiązanego ze zdrowiem serca, skóry, oczu i narządów, takich jak prostata. Gdy pomidor jest poddany obróbce cieplnej, np. w połączeniu z jajecznicą, organizm może wykorzystać likopen jeszcze efektywniej. Awokado dostarcza zdrowych tłuszczów i błonnika, dwóch składników pomagających utrzymać bardziej stabilny poziom energii w ciągu dnia. Oliwa z oliwek lub masło do gotowania. Oba dobrze znoszą średnie temperatury, wzmacniają smak potraw i dodatkowo ułatwiają przyswajanie niektórych składników odżywczych obecnych w jajkach. Jeżeli Twój budżet na to pozwala i dobrze tolerujesz ten produkt, warto rozważyć następujące. Włączenie nawet do 4 jajek dziennie może być bardzo prostym sposobem na wsparcie zdrowia mięśni, funkcjonowania mózgu, równowagi hormonalnej oraz ogólnego samopoczucia, zawsze w ramach zróżnicowanej i zbilansowanej diety.
Teraz, gdy znasz prawdziwy zakres korzyści, jakie jajka mogą przynieść Twojemu organizmowi, kolejny krok jest kluczowy. Chociaż same jajka są bardzo wartościowe, połączenie ich z mlekiem może dodatkowo wzmocnić efekty dla zdrowia kości, równowagi hormonalnej i metabolizmu. Dlatego nie przegap tego, co dalej. Do zobaczenia w następnym wideo.